Cześć! W tym filmie przedstawię Ci cztery ćwiczenia na zdrowy kręgosłup zalecone przez mojego fizjoterapeutę. Są to ćwiczenia poglądowe, także nie wykonuj ich bez konsultacji ze swoim lekarzem bądź fizjoterapeutą, ponieważ każdy ma inny stan zdrowia i każdy ma inne dolegliwości. Ćwiczenia te wykonuję zawsze po rozgrzewce, nigdy na sucho, na zimne ciało, także też o tym pamiętaj. Ok, no to lecimy do pierwszego ćwiczenia i pierwsze ćwiczenie to jest dość znany koci grzbiet i siodełko. Celem tego ćwiczenia jest uelastycznienie kręgosłupa i poprawa jego ruchomości. Zaczynam to ćwiczenie w klęku podpartym, zaokrąglam grzbiet ku górze i przytrzymuję kilka sekund. Następnie pozwalam opaść plecom do pozycji siodełka i standardowo wykonuje się to ćwiczenie bez ruchów głową. Mi natomiast mój fizjo kazał właśnie myśleć o przyciąganiu brody do klatki piersiowej w kocim grzbiecie i odchylaniu głowy w siodełku w celu zwiększenia właśnie ruchomości również w odcinku szyjnym. Także dlatego y, widzisz tutaj, że właśnie ruchy głową wykonuję. Powtarzam ćwiczenie około dziesięć razy. Drugie ćwiczenie też zaczynam z klęku podpartego. Podnoszę naprzemiennie prawą rękę z lewą nogą i lewą rękę z prawą nogą. Książka położona w dolnej części pleców służy temu, by utrzymywać stabilnie miednicę. I w tym ruchu chodzi głównie o to, by wyciągać jak najdalej rękę do przodu, a nogę jak najdalej do tyłu. Tak swoją drogą, taka zagadka, co to za książkę używam tu jako rekwizyt. Jeżeli wiesz, to napisz w komentarzu. <laughs> Ciekawa jestem. Trzecie ćwiczenie jest bardzo podobne do poprzedniego, z tym, że wykonuję je leżąc na brzuchu. Czyli naprzemiennie podnoszę lewą rękę z prawą nogą i prawą rękę z lewą nogą i staram się jak najdalej sięgnąć ręką w przód i jak najdalej nogą w tył. To powoduje, że kręgosłup i łopatki rozciągają się właśnie po przekątnej. Bardzo ważne jest to, by guzy biodrowe podczas podnoszenia nóg miały kontakt z matą, czyli nie można ich podnosić do góry. Czyli jak podnoszę prawą nogę, to prawy guz wciskam w ziemię, jeżeli lewą nogę podnoszę, to lewy guz wciskam bardzo mocno w ziemię. I tak jak poprzednio, również około dziesięciu powtórzeń tego ćwiczenia wykonuję. I ostatnie ćwiczenie, tak zwane leżenie przewrotne, wpływające na gibkość i elastyczność kręgosłupa. Zaczynam w leżeniu na plecach, proste nogi podnoszę do góry, a następnie przenoszę je za głowę. Jest to dość trudne ćwiczenie, na samym początku nie byłam w stanie tego wykonać, jak mi mój fizjo to, to pokazywał, teraz już jest dużo, dużo lepiej. I można to jeszcze urozmaicić o właśnie chodzenie jakby stopami na jedną i na drugą stronę, a następnie powrót. To już jest dużo trudniejsza wersja, no ale jeżeli już nie sprawia mi problemu ta podstawowa, no to urozmaicam ją właśnie w ten sposób.
I na koniec mam jeszcze pytanie do Ciebie. Jak Ty dbasz o swój kręgosłup na co dzień? Napisz koniecznie w komentarzu. I do usłyszenia. Cześć!